Więc, więc tak publicznie mówiąc przebaczam, można dać chociażby taki sygnał. Nie dołączam do ludzi, którzy żyją w nienawiści. Szukam Boga, ponieważ to, co się dzieje w tym świecie, to do jakiego momentu ludzie potrafią dojść w swoich myślach, w swoich czynach, poszło w taką stronę, że ktoś uświadamia sobie, ja nie chcę być tego częścią, chcę innego życia, poszukam może w tym miejscu, o którym oni mówią, tak? Kiedy publicznie ktoś daje świadectwo, no używam takiego słowa, bo uważam, że to jest świadectwo, tak? Takie pokazanie pewnej, potwierdzenie pewnej prawdy, która, która wypływa, że człowiek, który mm, mówi, że wierzy w Boga, to coś się w jego życiu też zmienia. To jedną z tych zmian jest to, że, że nie nienawidzę ludzi, nawet tych, którzy źle przeciwko mnie coś uczynili, ale uczę się im przebaczać. Uczę się nie, nie eskalować nienawiści, ale, ale jak to mówi list do Rzymian, nie dawać się zwyciężyć złu, ale przezwyciężać je dobrem, parafrazując, tak? Więc ja też chcę skupiać się na tym w swoim życiu, że okej, nie chcę e, czynić rzeczy, które są złe. W którymś momencie trzeba to przerwać. Więc Bóg daje nam taką ilustrację w Ewangelii, że przebaczenie i łaska polega na tym, że nie napędzamy tego koła, przerywamy je. I prawdziwa siła często polega na tym, że ty możesz znaleźć w sobie tą sprawczość, aby je przerwać. Nie kontynuować tej walki, nie eskalować tego gniewu, nie eskalować tej nienawiści, bo efekt będzie taki, że będzie jeszcze więcej ludzi, którzy są pogrążeni w nienawiści. Więc, więc tak publicznie mówiąc przebaczam, można dać chociażby taki sygnał. Nie dołączam do ludzi, którzy żyją w nienawiści.